Może po prostu zacznijmy od początku. Ja jestem Madlena, a ty to pewnie osoba, która mnie właśnie ogląda i subskrybujesz, prawda? Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam tam niżej. Dzisiejszy temat to obgadywanie, więc zacznijmy. <laughs> Ania, wiesz, kogo wczoraj widziałem? No, kogo? No tą Julę, co nie? Człowieku, uwierz mi. No. Czaisz, jaką ona miała na sobie porażkę? Boże, człowieku, jak ona wyglądała. Czyli? Czaisz, co ona brała? Miała na sobie taką śmieszną różową sukienkę. Lol, i do tego takie trampki, w dodatku nie były firmowe. <laughs> Beka, nie? Aha. Serio? Poważnie? Po cholerę jasną kogoś obgadywać? Zamknijcie w końcu te pieprzone jadaczki i spójrzcie na samych siebie. I co? Jesteście idealni? No, bo mi się nie wydaje. Nie ma na świecie osoby, która byłaby idealna. Dajmy na ten przykład mnie. Ja na przykład mam drugi podbródek.
Oh, you touch my tra-la-la.
Jestem, jaka jestem, ty jesteś, jaki jesteś. Jeżeli czujesz się ze sobą dobrze, to bądź taki. Skoro lubisz się tak ubierać, słuchać takiej, a nie innej muzyki lub masz swoje jakieś dziwne hobby i masz w dupie opinie innych, to rób tak dalej, bo to oznacza, że nie pozwalasz sobie wejść na głowę. A wy, tak, wy, obgadywacze wy jedni, nie sądzicie, że już i tak dużo jadu jest na tym świecie? Musicie go jeszcze dokładać takimi docinkami na temat innych osób? <sighs> Nie sądzicie, że świat schodzi na psy? Więc na końcu filmiku będę mówić chociaż jeden fakt o mnie, żebyśmy się lepiej poznali. Pierwszy fakt. Panicznie boję się pająków. Uwierzcie mi, nawet takich tyć. Naprawdę, dla mnie to jest jakaś katastrofa. Nie rozumiem, po co w ogóle to istnieje? Po co? Why? No dobra, więc pytanie do Was. Czy Ty masz na tyle odwagi, by powiedzieć jeden prawdziwy fakt o sobie? Zapraszam do sekcji komentarzy. Mam broń i nie zawaham się jej użyć.